Cześć, witam wszystkich na kanale RizzeR w kolejnym odcinku gry Arma trzy, ale tym razem w innym trybie. Jesteśmy teraz w trybie King of the Hill, e, czyli Król Wzgórza, coś w tym rodzaju. Za chwilkę powiem Wam, o co tutaj chodzi. E, powiem Wam tylko, że jest to mój ulubiony tryb i gram w niego naprawdę bardzo dużo. E, nie jestem co prawda jeszcze jakiś bardzo dobry w tą grę. Tutaj ludzie mają naprawdę po dwa tysiące godzin i oni są kozakami. Ja mam jeszcze niewiele i często gramy też na streamach w tą grę, więc i w ten tryb, więc warto na to przychodzić. No i od razu powiem Wam, o co chodzi w tym trybie. To jest taki szybki tryb. Znaczy może nie, dobrze, on jest wolny i prawdopodobnie ten odcinek będzie podzielony na trzy części, bo, bo jedna runda trwa dość sporo. I już mówię, tłumaczę i objaśniam, o co w niej chodzi. Tutaj mm, może zaczniemy od tego, że są na tej mapie trzy drużyny złożone z, no, z, z, taki jest serwer zrobiony, żeby były mniej więcej równe te drużyny. E, tu jest jedna drużyna, tu jest druga, tu jest trzecia, to jest moja, bo ja jestem teraz czerwonym, tutaj powiedzmy zielony, tutaj jest niebieski. E, I tutaj macie napisane w prawym dolnym rogu, ile jest osób w danej drużynie i ile jest punktów, o których zaraz Wam powiem. E, I te trzy drużyny dążą do tego, żeby znaleźć się w tym kręgu. On teraz jest czerwony, ponieważ nas, nas jest tutaj najwięcej, ale on zmienia swoje kolory zależnie od tego, ile jest osób. Ja teraz jestem co prawda nie za bardzo schowany, tutaj trzeba... To jest bardzo taktyczna gra, tutaj trzeba naprawdę się e, ukrywać, kampić. Tutaj kampienie nie jest niczym złym, wręcz przeciwnie. Jeżeli ktoś nie kampi, to po prostu nie przeżyje, nie przetrwa w tej grze. No i trzeba to po prostu robić i w tym okręgu trzeba się znaleźć. Dzięki temu, że będziemy w tym okręgu, dostajemy punkty, które tutaj widzicie nam rosną. To jest exp, tutaj mamy kasę. Kasę trzeba zbierać, żeby kupować bronie, perki. Ja już mam trzy perki, na szczęście przed chwilą kupiłem za sto tysięcy trzecią. No i kasę się zdobywa niestety też dość wolno. I wszystkie osoby muszą znajdować się na tym obszarze, żeby przejmować ten punkt, bo o to chodzi, żeby przejąć ten punkt, żeby nasza drużyna miała najwięcej punktów. E, czy coś idzie? My obecnie mamy... E, no ktoś tutaj był przed chwilą, bo dostałem team assist, czyli byłem niedaleko jakiegoś, e, jakiejś śmierci. <clears throat> E, no i my, my obecnie teraz już są, widzicie, sporne między niebieskimi a czerwonymi, jest porówno niebieskich i czerwonych. Zaraz tutaj uleczę gościa, więc nas, nas będzie więcej. I e, ta drużyna, w której jest więcej aktualnie osób na tym polu, e, zdobywa punkt, e, no i zdaje się, że wtedy jak zdobywamy punkt, wygrywamy całą grę, e, no to dostajemy po prostu więcej kasy, więcej expa. No my, ja jestem tutaj, jak widzicie na mapie, e, tu jest jakby centrum, jest taka też wieża, są różne wieże, dużo ludzi kampi na wieżach, ja osobiście tego nie lubię, ale z kolei na wieżach jest ciężko, ciężko zginąć, dlatego ludzie tam siedzą. No i mamy tak, różne bronie, możemy sobie wybrać snajperem grać, snajper jest co prawda, trzy osoby przed chwilą tu zginęły, mam trzy asysty, kurczę, widzicie, Miał, miałbym jakieś killa pewnie. No i kolejny się wyłożył.
Tylko że snajpowanie jest bardzo trudne, trzeba się naprawdę nauczyć, bo tutaj nie jest łatwo, nie jest łatwo być snajperem, strzelać snajperem. Ja mam karabin Assault Rifle zwykły z celownikiem podwójnym, który daje na taką odległość i na taką odległość. Plus granatnik, wyrzutnie rakiet, co sobie czekajcie, bo tutaj nowe, no to akurat dopiero kupiłem. No i możemy tam wyrzucać granaty, strzelać granatami, nie wiem jak tutaj wam powiedzieć. No i chodzi o to, żeby zabić wrogów, wrogów z dwóch drużyn, czyli tak jakby nas jest teraz dwudziestu sześciu na pięćdziesiąt jeden, tak jakby, no i ich też, tak, prawda, bo, bo, bo tutaj te drużyny fajnie są porówno, więc są równe szanse. Czasami jest tak, że jest nierówno, ale później jak giniemy, to musimy przejść do innej drużyny, e, więc no i znowu ktoś tu kurczę zginął, no trzeba, trzeba wyjść zaraz przez okno, zaraz będziemy, mam nadzieję, zabijać. Trzeba też mieć czujne ucho bardzo w tej grze, bo no możemy nie słyszeć, jak ktoś tam na przykład nam wchodzi akurat na plecy. A tutaj widzę, że ostro przebiegają, bo my przejęliśmy tą wieżę główną, tak jakby. Ja, tak jak wam powiem, powiedziałem, nie lubię siedzieć na wieży, dużo osób jednak lubi. Ja chyba znowu asysta poszła. Mm, więc dobrze, że są te punkty. Punkty trzeba zbierać i więc musimy zawsze siedzieć w tym okręgu. Jak giniemy, respimy się znowu tutaj. Później to na pewno zobaczycie, na pewno zginiemy. Później respimy się tutaj, no i trzeba tutaj przyjechać, przylecieć, można z drużyną, często są taksówkarze tak zwani, przynajmniej ja takich nazywam, nie wiem jak jest profesjonalnie. I oni nas wożą z respa tutaj, oni dostają za to dodatkowego, dodatkowego expa, pewnie zaraz wyjdę i od razu zginę. No i zobaczmy, jak to wygląda. Ogólnie mapa jest spora, ona się może wydawać niewielka, ale tu jest naprawdę bardzo dużo budynków. W każdym budynku można się schować, nie ma takich budynków, do których nie można wejść. Więc jest dość, dość niebezpiecznie. Wszystkie jakieś tam drzwi się otwierają w tym trybie akurat, bo, bo, bo nie we wszystkich trybach, no ale w tym tak. A widzicie, ktoś leży. Ja wiecie co, wolę w sumie sobie dać z trzeciej osoby. No i trzeba patrzeć, tak, czy nikt tutaj nie biegnie nam dookoła. Ja ogólnie teraz nie mam najlepszej miejscówki, później sobie ją zmienimy, e, bo, bo są naprawdę, tutaj e, trzeba dużo, dużo, dużo grać, myślę, czasu, żeby ogarnąć. Jeśli niedaleko mnie zginął. Żeby ogarnąć sobie jakieś tam najlepsze miejsca. Ktoś tutaj strzela niedaleko. Słuchajcie, ja tutaj sam zostałem.
Zostałem tutaj sam. Wszyscy moi zdechli. Tak, i niebiescy teraz nawet przejmują. No i trzeba w różnych budynkach siedzieć. Jak zabijemy kogoś, najlepiej jest zmienić budynek. No ale <laughs> nie, rozumiem, że nie każdemu się chce, prawda? Ludzie lubią, jak już zabiją. Ja na przykład czasami tak mam, że uda mi się zabić pięć osób w jednym miejscu w ciągu krótkiego czasu. No i siedzę później i... No i ginę i tak, a później próbuję tam wrócić i ginę jak wracam. I, i czasami jest tak, że więcej czasu spędzimy respiąc się i po prostu tutaj starając się dojechać, e, wrócić na, na te pole, niż, niż tam gdzieś wysiedzieć i zdobywać te punkty. E, możemy też leczyć naszych znajomych, jeżeli ktoś zginie, możemy go uleczyć, tylko że jesteśmy zazwyczaj wtedy na otwartej pozycji. Możemy sobie rzucić na przykład smoka, smoki tutaj bardzo fajnie działają, który troszkę tam nas zakamufluje. No i jakiegoś tam kolegę podnieść, za to też mamy dodatkowe punkty. W grze są też czołgi, różne samoloty, helikoptery, aczkolwiek takie powiedzmy, które strzelają, tak to może nazwijmy, opancerzone jakieś wozy i tym podobne. To akurat jest kwestia serwera. Ja gram na serwerze tylko piechota, więc tutaj na szczęście nie ma takich rzeczy. No bo niestety jak są jeszcze czołgi jeżdżą i tak dalej, to tu jest pobojowisko. W zasadzie wszędzie wszystko jest powybijane, wszystkie budynki są rozwalone i nawet nie ma gdzie się schować jako piechota. A mi tryb piechoty bardziej odpowiada, więc, więc czemu nie? Dobra, przebiegniemy się obok do budynków. W ogóle tak, zaznaczmy sobie na mapie, gdzie ja chcę być. Wcześniej chciałem być tam i to jest w zasadzie dobre miejsce, e, szczególnie dla mnie. No i zobaczcie, tutaj niestety moja ekipa siedzi. Tam widać ostro ich prują, bo, bo kilka deadów i nie mogą wrócić na te miejsce. Pewnie tutaj mają jakiś ostrzał ostry. No i niestety tracimy przez to punkty. Teraz zieloni przyjmują. A ja chciałem iść tutaj, bo tutaj będą biegli wrogowie prawdopodobnie tą stroną, aczkolwiek tutaj to też trzeba no, trochę poznać. Nie ma za dużo poradników niestety do army ogólnie. Kurczę, chyba strzeliłem, czy, czy coś? Może, może i nie. Ogólnie jest chyba największy serwer na sto dwadzieścia osób, czyli powiedzmy drużyny po czterdzieści, po czterdziestu graczy, więc jest całkiem przyzwoicie. Idziemy. Czy zanim wyjdziemy, no jednak może nie tracimy tutaj nic, jak giniemy, oprócz tego, że tracimy no miejsce, tak, bo jeżeli ktoś sobie, jeżeli gdzieś się usadowimy, jest fajna miejscówka, to szkoda ją stracić, prawda, bo, bo jednak Ciężko jest później do tego samego miejsca wrócić, naprawdę ciężko. Jeżeli to jest dobre miejsce szczególnie, bo, bo ktoś tam może je przejąć, albo po prostu jest e, ciężko tam dotrzeć. Na przykład tak jak teraz stoję e, na otwartym, to w ogóle beznadziejnie. E, no i też tutaj na przykład można zrobić desant spadochronem, może nas ktoś zrzucić, albo po prostu możemy przyjechać sobie hamerkiem. Tak jak wcześniej wspominałem. Ale trzeba się na pewno ostro skupiać i zwracać uwagę naprawdę na każdy, na każdy szczegół, jaki tylko jest. No i widzicie, akurat jak ja gadałem, była najlepsza akcja. Zazwyczaj jest tak, że zabijam około dziesięć osób podczas jednej rundy. dziesięć, no zależy, czasami może i piętnaście. No i się spóźniłem, bo tam leży gościu. No i nasze, i te trupy mogą leżeć no w zasadzie chyba ile chcą, bo oni po prostu czekają na to, aż ich... O kurczę, spadłem. Aż ich ktoś uleczy, nie ma tutaj barierki, dziwnie. Czasami ktoś przyjdzie, czasami nie. Ja czasami leczę też, czasami nie. No na przykład tego gościa to bym nie uleczył, no bo jest, zobaczcie, tak na otwartym, że tam wyjdziesz, to od razu jest zgon. Tutaj nie widać nikogo teraz, przynajmniej ja nie widzę. A uwierzcie mi, że dookoła jest trochę osób. Ktoś mnie strzelał. Dobra, to do mnie były strzały teraz. Nie wiem skąd, ale ktoś do mnie strzela, bo straciłem H P, musiałem się uleczyć. Gorzej, bo mi się już apteczki skończyły. Mamy ograniczoną ilość leczenia i tak dalej. Możemy się czasami sami uleczyć, jeżeli dostaniemy obrażenia. Co prawda nie, nie, od, nie od zgona, nie od, ale e, e, jakieś tam rany można uleczyć. Dwie apteczki są, więc to nie jest dużo. Tam kogoś leczy koleś? A nie, on siebie leczył chyba. Czasami przebiegają tutaj zające i naprawdę niezła zmyłka jest. Hmm, dobra, on go tutaj zabił. To idziemy na drugą miejscówę. Dobrze jest chodzić.
O Jezu. Chyba na plecach, no ale zjebałem. A tam jeszcze jeden tutaj był. <clears throat> No i widzicie, jest dętka. Słabe miejsce. E, więc teraz się respimy. Może, możemy poczekać jeszcze na nasz uleczy, ale tam akurat dużo było wrogów. E, I wybiorę teraz sobie lepsze miejsce po drugiej stronie ulicy. No i respimy się w takim miejscu, to jest oddalone zazwyczaj trzy kilometry mniej więcej od tego środka. No i często jest jakiś śmigłowiec, jakiś koleś, który po prostu dowodzi wszystkich, on dostaje za to dodatkowe punkty. E, więc teraz tak, czekajcie, czekajcie, gdzie to jest. E, teraz tak, zginąłem gdzieś tutaj, tutaj chyba w tym budynku. Więc wydaje mi się, że dobrym budynkiem, gdzie można byłoby zacząć skampić, to może tutaj na przykład byłoby dobrze. Oni tutaj, zobaczcie, wszyscy teraz przebiegali. No i spróbuję się tam dostać, tak? Zaznaczyć sobie można i, i jakoś tam starać się powoli, powoli, powoli dochodzić do tego celu. No ale zobaczcie, że zieloni teraz przejęli inicjatywę, mimo że nas jest w zasadzie więcej, ale dużo czerwonych. Dużo czerwonych, zobaczcie, jest no niestety poza mapą, nie wiem czemu. Lądują, bo po prostu też punktów za to nie dostają. Musisz być centralnie w tym kręgu, żeby dostawać jakieś punkty, więc jest to też dziwne. No ale tak tam sobie chcą. Dobra, gdzie ja jestem i gdzie ja chcę być? Dobra, już wiem. No i lecimy. No i teraz jesteśmy też odsłonięci, co nie? Więc trzeba na to uważać. Szybko trzeba lądować. Najlepiej gdzieś tam w krzaki jakieś. Między jakieś drzewa albo ewentualnie właśnie tak jak tutaj. Już do mnie strzelają. No i dupa. Kurde, no i niestety tam myślałem, że tamten może strzelał, ale nie, on uciekał po prostu. No więc jeszcze raz muszę spróbować. Dobrze, znowu dolatujemy. No i zobaczymy teraz gdzieś. No i dobra. Let's go. Kurczę, e, ostro, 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 źle. Może teraz e, lepiej mi wyjdzie lądowanie. Chociaż nie wiem, przy tej wieży, kurczę. Jest zawsze kocioł. Dobry znak, że jeszcze nikt nie strzela. Tutaj obok mnie mój lądował, dobra. Gościu, dawaj, szybko zwijamy stąd. Dobra. Tędy raczej nie warto, chyba że chcesz mi utorować drogę. Idź. Dobra, on idzie na górę.
To w zasadzie nie jest tak źle. Tutaj punkt mam, no zobaczcie, sto metrów, więc dość sporo. Znaczy dość właśnie mało, ale tak naprawdę dużo. Bo musimy przebiegać między takimi właśnie trasami. Wiecie, o, możliwe, że przebiegam obok kogoś teraz, ale na przykład jest odwrócony w drugą stronę i on już tam tego killa nie, nie zdobędzie. Dobra, szybko do jakiegoś budynku. Tam ktoś tam ląduje. Dobra, w budynkach jest najbezpieczniej, aczkolwiek też są ludzie. osiem metrów, siedem metrów, czyli co, ja jestem w miejscu, w którym chciałem być? Czekajcie. Muszę zobaczyć. E, dobra. Dobra. To jest całkiem dobre miejsce. Tak mi się wydaje przynajmniej. Zaraz zobaczymy, co jest w drugim pokoju. A, tutaj niestety. Ale mamy ciemność. No, tutaj widać dość sporo. Był tam ktoś, czy mi się tylko wydaje? Czasami mi się mylą te takie... O takie rzeczy mi się mylą czasami z graczami. Nie wiem czemu tak już mam. Nie wiem, czy tylko ja, czy więcej osób. No dobra. Normalnie bym tutaj został, po prostu bym poczekał, aż ktoś będzie przebiegał, ale wiem, że was to nie interesuje, dlatego skoczymy może tutaj. Tutaj trzeba być naprawdę wytrwałym w tej grze. Ciągle jakoś tam szukać okazji, szukać miejsc dobrych. No i niestety nie mam tego Ghillie Armora. Kurczę, tu już jesteśmy tak ostro otwarci. No i ktoś tam może z granatników strzelać jakichś takich rzeczy, wiadomo. Dobra, nie wiem skąd strzały są, ale warto wejść do tego budynku, mi się wydaje. Ale gdzieś chyba niedaleko, no znaczy na pewno niedaleko mnie są strzały, padają, ale... Myślę, że nawet ktoś może być tutaj w tym budynku. Sprawdźmy.
Dobra. Całkiem dobre miejsce. Jeżeli ktoś będzie tutaj biegł środkiem, to będziemy widzieć. Raczej. Tutaj też możemy się schować. Jest dużo naszych na wieży, więc jesteśmy też w miarę bezpieczni z drugiej strony. Znaczy dookoła w zasadzie. Dobra, zabity. Zazwyczaj dwa strzały w tułów wystarczą, w głowę jeden. Zależy też z jakiej broni, oczywiście ze snajperskiej to chyba w ogóle w tułów wystarczy. No ale jednego trupa mamy. Pierwszy. Pierwszy dzisiaj. Zobaczcie, możemy też patrzeć, tam jest taki szpital, tam dużo osób często włazi, niepotrzebnie w zasadzie, bo tam łatwo zginąć. No ale ten gość się ostro odkrył, naprawdę, i nie biegł, tylko sobie tutaj stał. Widocznie ktoś tam też z drugiej strony do niego strzelał, on nie wiedział, skąd ja strzelam może. Jak ktoś tu obok zginął. Więc chyba moje życie zostało uratowane. No i niestety teraz tak jak leżę, ktoś wejdzie i ja jestem no totalnie bezbronny. Więc warto tego nie robić po prostu. Bo ktoś wejdzie i nawet nie, nie mam jak się obrócić, jak leżę. Trzeba po prostu na to, na to zwracać uwagę. No i też jest tak, dlatego się położyłem, bo mm, jak kucamy, to mamy lepszą celność, jak leżymy, to oczywiście największą. Możemy jeszcze dwójnóg wystawić, żeby było jeszcze lepiej, tak, żeby nam się nie machał prawie w ogóle ten celownik. No i jak biegniemy, to, to nam się stosunkowo zwiększa recoil, rozrzut broni i, i tak dalej, i tak dalej. Także wszystkie, to jest, to jest, słuchajcie, tak jakby symulator wojny, to jest nazwane czymś takim. I tutaj bardzo jest dużo realistycznych rzeczy, właśnie z typu samostrzelanie. I to jest fajne w tej grze. No oczywiście jest to gra, więc się odradzamy i, i tak dalej, i tak dalej. Coś tutaj nikt nie przebiega. Tam wbiegł gościu, więc ja mu chyba zaserwuję granatnik, bo wydaje mi się, że wbiegł na górę. Nie zabiłem go.
Nie wiem, czy uciekł stamtąd. Dobra, zabity. Dwóch zabiłem, elegancko. Tamten drugi teraz wybiegał, także tam dwa kile poszły, bardzo dobrze. No i możemy... Hmm, czy tam ktoś się jeszcze rusza? Tutaj w prawym dolnym rogu widać, jak za, za co mamy punkty, za zabicie, za asystę, za przejmowanie terenu i tak dalej. E, także można sobie to wszystko posprawdzać. Hmm. Czekajcie, muszę ten granatnik teraz przeładować. Tutaj niestety bardzo jest trudna jest e, konfiguracja klawiszy, naprawdę. Jest tutaj tyle różnych opcji. Jest to e, moim zdaniem bardzo słabo zoptymalizowane. No nie wiem, jak to nazwać, nie zoptymalizowane, tylko nie wiem, ustawione. E, I, i te tryb, i dużo jest trybów ognia i tak dalej. I tutaj niestety mi to nie pasuje totalnie. Ja sobie e, powoli staram się to wszystko zmieniać, dostosowywać, ale tutaj jest tyle różnych trybów celowania, strzelania i tak dalej, że po prostu jeszcze nie jestem na, na takim odpowiednim etapie. Więc powoli sobie to wszystko zmieniam, tak żeby jakoś no, w końcu może udało się e, dojść do jakiejś tam w miarę perfekcji, powiedzmy. A i mówiłem, że można lutować, tak. Jeżeli kogoś zabiłem, to mogę go zlutować, mogę mu zabrać jego karabin, mogę zabrać apteczki, granaty. No i w zasadzie wszystko, tak. Mogę też zabrać od moich ludzi, jeżeli leżą nieżywi. Także wszystko da się tutaj zlucić. A jak tam z drugiej strony? Tutaj z drugiej strony też widzę pilnują, no to dobrze, elegancko. Granatniki dobra sprawa, dopiero przed chwilą je kupiłem, ale wcześniej już też troszeczkę próbowałem się nimi bawić i rzeczywiście czasami się przydają, tak jak tutaj. No w samą głowę ciężko jest trafić, ja strzelam w tułów, bo po prostu głowa jest troszeczkę z, za mała czasami. Tym bardziej, że nie mam snajperki, tylko po prostu ten karabin. Celownik mogę sobie oczywiście zmienić, ale karabin nigdy nie będzie celny. Holy fuck. Można strzelać do takich gostków, ale ciężko jest trafić. Poza tym nie możemy długo trzymać wdechu, bo to po prostu się no, męczy tak nasza postać. Za daleko. Jeszcze tego będzie można spróbować.
A już nie. Tutaj się ktoś, widzicie, wyłożył. No ogólnie na wieżę yy, wbiegać nie jest zbyt dobrze. Łatwo zginąć. Tutaj czy drzewo mi zasłania. Z jednej strony dobrze, a z drugiej strony niedobrze. Bo muszę, wy-, muszę wyjść tak. Chociaż nie, ona mnie całkowicie w zasadzie zasłania. E, także wydaje mi się, że będę mógł tu nawet stać. Czy bardziej się położyć może? Chociaż jak ktoś tutaj będzie bokiem przebiegał, to mnie zobaczy. Czemu? Szkoda, że tu nie ma tego okna. To okno, okno jakby było tutaj, to po prostu już idealnie. Najlepsza miejscowa by była. Ale też dziwię się, że jeszcze żyję, bo jestem w takim dość odkrytym miejscu. O właśnie. Mierzył do mnie. Może mnie ktoś podniesie, obok są e, kolesie, więc zaraz do was wrócę. Słuchajcie, przyszedł e, jeden koleś z mojej drużyny, już mnie podnosi, tylko że obok tutaj coś się dzieje ostrego. Jest jakieś strzelanie, więc mam nadzieję, że się uda. E, a w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Naprawdę dziękuję wam za oglądanie. E, I zapraszam was do drugiej części. Ja od razu ją tutaj nagrywam. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać i zajrzycie na następny dzień na e, drugi... Dobra, poszła asysta, ale straciłem karabin niestety. Na drugi odcinek, także dzięki bardzo za oglądanie, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, komentujcie, jak wam się podoba ten tryb. No i zapraszam też na live'y, bo na live'ach ono jest często. Dzięki bardzo, trzymajcie się, na razie, cześć.